Cześć, nazywam się Elżbieta Górny-Mrzyk, jestem przedstawicielem firmy Vorwerk i dzisiaj po raz kolejny postaramy się udowodnić Wam, że gotowanie z Thermomixem jest dziecinnie proste. Z okazji zbliżających się świąt ja i mój syn
Tomek.
postanowiliśmy przygotować dla Was wielkanocnego baranka. A więc zaczynamy. Krzesło dla mojego małego pomocnika, proszę. Dzisiaj pokażę Wam nową metodę wyszukiwania przepisu. Ostatnim razem wyszukiwaliśmy przepis poprzez to wpisywanie go w tym miejscu. Dzisiaj pokażę Wam funkcję, jak działa kalendarz. Poprzez aplikację Cookidoo wyszukałam sobie już wcześniej przepis, który będziemy dzisiaj robić i zapisałam go na naszym kalendarzu, który jest również dostępny na naszym urządzeniu. Dzięki temu w szybki i prosty sposób mamy dostęp do naszego przepisu. Tomek, rozpoczynamy gotowanie?
Tak.
To proszę bardzo. Co mamy zrobić?
Do naczynia miksującego wlać dwadzieścia, dwieście dwadzieścia mleka.
dwieście gram mleka. Proszę bardzo. Uważamy. Proszę bardzo. Wlewamy mleko. Trochę za dużo, a więc nie szkodzi. Dajemy dalej. Tak, kochanie. Czytaj, co potrzebujemy?
Dodać sto gram cukru.
Proszę bardzo. Wsypujemy cukier. Nie, nie rączką, nie rączką. No, w ten sposób. Proszę bardzo. Wsypujemy cukier i sprawdzamy, ile tego cukru nam się tam wsypało już, Tomek.
siedemdziesiąt dwa.
siedemdziesiąt dwa gramy. W tej chwili mamy już prawie... Pięknie, mamy sto. Dajemy dalej. Dajemy dalej.
Dodać sto gram masła pokrojonego na kawałki.
Mamy masło, które musimy pokroić na kawałki. Nie robimy paluszkami, kochanie. Bierzemy sobie nóż i kroimy sobie nasze masło na kawałki.
Tak pokrojone.
Tak też można?
No tak, nawet musimy. Proszę bardzo. I wrzucamy, Tomek. Ile mamy?
szesnaście.
Ale nie tak mocno. Bli- bliżej?
Ups, rozwaliłem.
Nie szkodzi. Dalej.
Teraz tam jest co?
Dalej wrzucamy.
Tysiąc masła.
Dalej wrzucamy. Dalej wrzucamy. Dalej wrzucamy. Tu mamy nasze masło. Wrzucamy. Ło, popatrz, Tomek. Prawie mamy. Pięknie. Daj.
Nie, oj. O!
Dajemy dalej.
Równo. Dodać trzydzieści gram drożdży świeżych pokrojonych.
Już wyciągamy drożdże.
No ja tu? No. Ej. Ja tu pilnuję, żeby nie było minusu.
Nie szkodzi. No, mamy?
No minus jeden muszę literować.
Mamy. Proszę bardzo. Dobra, Tomek.
Siedem drożdży.
Kruszymy. Ja będę kruszyć drożdże, a ty będziesz wrzucać, ok?
Mhm.
Proszę bardzo. Wrzucaj. Tak.
Trzy.
Proszę, wrzucaj.
Jeden taki.
Ile mamy już tych drożdży?
Jedenaście.
Poczekaj.
Może nam nie starczyć.
Starczy nam na pewno. Proszę. No.
Trochę śmierdzi.
No to są drożdże. Mają specyficzny zapach.
Potem idę od razu umyć ręce,
Dobrze. Poczekaj.
żeby nie śmierdziały. No, dalej dwadzieścia jeden, to jest trzydzieści.
No ile mamy mieć? A ile mamy?
dwadzieścia dwa.
No myślę, że już chyba będzie koniec, co? O, mamy trzydzieści.
Czekajcie, muszę umyć ręce.
Dodaliśmy nasze drożdże. Teraz dajemy dalej. I co mamy zrobić?
Załóż miarkę na pokrywkę naczynia miksującego.
Musimy jeszcze założyć co? Miarkę. Zakładamy miarkę, proszę. Co my mamy zrobić? Przez cztery minuty w temperaturze trzydziestu siedmiu stopni na obrotach jeden, na obrotach jeden będziemy sobie to podgrzewać.
Jeden. Tomeczku, co dalej robimy?
Dalej, dalej.
Dajemy dalej.
Dodać pięćset gram mąki pszennej.
Dobra.
My musimy zrobić zdrowszą.
Nie, dzisiaj robimy normalną mąkę. Mamy święta. Proszę bardzo, podejdź sobie tutaj troszeczkę. Mama Ci pomoże.
Ale pamiętajcie, biała mąka jest bardzo niezdrowa.
Tak. Zdecydowanie zdrowszą mąką jest mąka pełno.
Ziarnista.
Dokładnie. Ile mamy?
pięćdziesiąt pięć.
Dobra.
Odejmieli nam jest.
Co mamy dalej? Proszę bardzo. Dalej. Hmm? Będzie pyszny, nie szkodzi.
Ups!
No. Posprzątamy. W końcu gotowanie to ma być też trochę taka zabawa, co?
Posprzątamy na... Hmm? Ups!
Ups. Wrzucamy dalej.
Awaria, awaria!
Ok, wrzucamy dalej. Ojoj, ale już tak niespecjalnie. Ok. Sypujemy. Już prawie mamy. Prawie mamy. Sypujemy.
Będziemy musieli wyczyścić Thermomix. Przepraszamy, jak będzie przerwa, ale zobaczycie.
Teraz już troszeczkę tylko mąki. Super. Super.
Ja idę po szmatkę.
Dajemy dalej.
Załóż miarkę na naczynia.
Czyli zakładamy pokrywę, tak? I dajemy dalej. I przez trzy minuty będzie wyrabiało się nasze ciasto. Ja polecam wszystkim, którzy robią ciasto drożdżowe, żeby na czas tak zwanego interwału ściągać miarkę, dlatego że ciasto drożdżowe bardzo lubi e, dużo, dużo tlenu, dużo powietrza. Wtedy ciasto jest bardziej puszyste, bardziej miękkie i bardziej smaczne. Dajemy dalej. Co tu piszę?
W tym czasie napuszcz masłem miskę odstawić.
Dobrze, mamy przygotowaną naszą misę. Dajemy dalej. Ciasto przełożyć do przygotowanej miski, przykryć czystą ścierką kuchenną, odstawić do wyrośnięcia na trzydzieści minut.
Ciasto przełożyć
Proszę bardzo.
w tym czasie
Za chwilę powiemy, co jest dalej. Tak wygląda nasze ciasto. Przekładamy nasze ciasto.
Trochę gęste.
No, takie gęste to ciasto nam wyszło. Bardzo fajne.
A można je jeść?
Jeszcze nie, póki jest nieupieczone, to nie możemy.
Mogę dać dalej?
Nie, musimy najpierw dać to ciasto do wyrośnięcia. Przygotowujemy nasze ciasto.
Mogę ja też?
No, spróbuj wyciągnąć tylko delikatnie. Proszę. No, wyciągamy ciasto. Dobra, mamy nasze ciasto. Tak przygotowaną misę odstawiamy na trzydzieści minut, żeby nasze ciasto wyrosło. Mamy już tułowie naszego baranka. Teraz daj dalej i zobacz, jak mamy zrobić główkę. Czytamy.
Z każdej kawałka ciastu uformuj kulkę dwa, pięć, trzy centymetry.
O średnicy dwóch i pół i trzech centymetrów.
Układaj sobie ściśle na przygotowanej blaszce do pieczenia.
Ściśle na przygotowanej blasze,
Twórz, stwórz owalny kształt korpusu barana.
tworząc. Daj dalej.
To jest korpus baranka.
To jest tutaj. No i popatrz, Tomek. Chyba zrobiliśmy główkę baranka. Popatrz. Co ty myślisz? Mamy główkę naszego baranka?
Mhm.
Mamy. Dobra. No to co musimy mu stworzyć? Popatrz.
Jeszcze uszka.
Tworzymy uszka. Najpierw zróbmy nóżki, bo chyba wyszły mi najpierw nóżki.
Z czego będzie to?
Chyba z rodzynki. Jedna nóżka. Druga nóżka. Jedna nóżka.
Druga nóżka, ta chyba nam trochę za duża wyszła, co? Uszko zrobimy, a bardziej takie rogi chyba, co? Tego baranka. Z jednej strony takie rogi ma tutaj. Tu ma takiego drugiego roga. Tomek, tu, tak.
Mhm.
I ogonek. I tu będzie miał taki ogonek. Teraz dajemy dalej. I co tu piszę?
Cztery nogi, cztery nogi dyły.
O długości siedmiu centymetrów oraz ogon o długości pięciu centymetrów. Czyli to już mamy zrobione. Popatrzmy dalej. W miejscu oczu umieścić dwie rodzynki. Proszę bardzo. Daj jedną rodzynkę. Daj drugą rodzynkę. O, taka duża chyba ją zmienimy, co? Takie duże oko by miał. Szukamy jakiejś małej rodzynki. Mamy. Może być?
Tak.
Dobra. Gdzie uśmiechnięty ten nasz?
Kryć ciasto czystą.
Czystą ścierką kuchenną odstawić do wyrośnięcia na piętnaście minut. W tym czasie rozgrzać piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Tak wygląda nasz baranek po piętnastu minutach. Troszeczkę nam wyrósł. Teraz będziemy się przygotowywać do jego pieczenia. Tomek, co mamy zrobić?
Wyrośniętego baranka posmarować rozdzielnie.
Strzepanym jajkiem za pomocą pędzelka i posypać. Tutaj jest migdałki. Migdałkami my mamy akurat sezam. No to Tomek, najlepsza zabawa. Proszę bardzo. Tu mamy jajko. I popatrz. Smarujemy naszego baranka w ten sposób. Chcesz to zrobić? Proszę.
Dziwnie trochę wygląda.
Smarujemy. Proszę bardzo. Ale delikatnie, bo poniszczymy nasze kuleczki, jak będziesz robił to tak mocno. No, musisz to robić bardzo delikatnie. O, właśnie, super. Hmm? Tak, bardzo ładnie. No.
Głowę też?
No wszystko.
Nawet rodzynki?
Nawet rodzynki, zaraz je poprawimy. No, daj drugą. Tak. Mogę teraz ja trochę? Dobra. Bo tutaj nam nasz, nasze rogi się trochę zniszczyły.
Ok. Bierzemy sobie troszkę na rączkę i posypujemy naszego baranka. Super! Może nie na główkę, żeby nie miał takiej główki, ale tutaj posypujemy sezamem.
Nie.
Tak przygotowanego baranka. Tak przygotowanego baranka wkładamy do piekarnika. Kochani, minęło dwadzieścia pięć minut od pieczenia naszego baranka. Zobaczmy, jak wygląda. Wygląda wspaniale. Wydaje mi się, że będzie się pięknie prezentował na każdym świątecznym stole i tego wszystkim Wam życzę, żeby te święta były tak piękne i tak zdrowe, jak nasz baranek. Jeżeli macie ochotę umówić się ze mną na prezentację online, zapraszam Was serdecznie do kontaktu.